Okej. Dzisiaj e, większość lekarzy uważa, że e, nasze zdrowie nie jest zależne od tego, co jemy. Nie uczymy się tego, jak zapobiegać e, leczeniu, tylko jak leczyć. E, a tak naprawdę jesteśmy tym, co jemy. Jak kiedyś powiedziałam do dorosłego syna, e, jesteśmy tym, co jemy. A on mówi, ja nie widzę, żebym się stawał kawałkiem pizzy. Niestety, proszę Państwa, jesteśmy tym, co jemy. I jeśli, tak obrazowo powiem, e, wkładamy do ust śmieci, to nasze zdrowie jest tej samej jakości. Dlatego zawsze, e, zawsze to mówię. Coś nie działa nam? Dlatego zawsze to mówię. Każdego dnia uważajmy, co wkładamy sobie do ust i jakiej to ma jakość, i jaką to ma jakość. Człowiek jest doskonale zbudowaną maszyną biologiczną i poradzi sobie ze wszystkim, jeśli mu damy, tej maszynie damy dobre paliwo i odpoczynek. Bo jeśli tego nie będzie miał, to się zwyczajnie zepsuje, jak każda maszyna. I to, co nam jest potrzebne, jest wszystko w naturze, ale dopiero połączenie natury z nauką i technologią daje ogromne wyniki. I o tym dzisiaj Państwu chcę powiedzieć. Chcę powiedzieć o, o nowej generacji produkcie, który nazywa się Biosel Kolagen. Będę niedługo Wam pokazywała tutaj obrazki, które nazywa się Biosel Kolagen. I dlatego tutaj jestem, ponieważ pan Tadeusz wprowadza ten produkt do swojego sklepu. Będziecie mogli Państwo to kupować u niego. A ponieważ ja się tym zajmuję w Stanach, przyjechałam, żeby Państwu opowiedzieć i jeśli ten produkt Was po wykładzie zainteresuje, mój e, stragan, moje stoisko nazywa się Kącik Zdrowia, zatroszcz się o siebie. I dzisiaj ten kolagen jest w bardzo promocyjnych cenach. Więc możecie Państwo uzyska, uzyskać nie tylko wszystkie informacje na, tego, na temat tego produktu, jak również zakupić go w, w zupełnie innych cenach w dniu dzisiejszym i jutrzejszym. To jest taka promocja dla pana Tadeusza. Co jeszcze Państwu chciałabym powiedzieć? O takich swoich osiągnięciach w Chicago, chociaż mieszkam tam krótko. W ubiegłym roku byłam organizatorem pierwszych targów zdrowego stylu życia, z sukcesem zresztą. Okazuje się, że to jest bardzo potrzebny temat na dzisiaj, wszędzie, na całym świecie. Więc otwierając te targi powiedziałam, uczmy Chicagowian zdrowego stylu życia, bo tam ludzie żyją naprawdę, chodzi o naszą Polonię, naprawdę bardzo źle.
Nie dość, że żywność jest znacznie gorszej jakości, to jeszcze ludzie są przemęczeni, przepracowani, jak gdyby ten pieniądz stał się nowym Bogiem i tylko to się liczy. A tak jak mówiłam o ciele człowieka, jak nie damy tej maszynie biologicznej odpoczynku i dobrego pokarmu. Jestem matką dwójki dorosłych dzieci i czwórki wnucząt. Brakuje tutaj Kazimierza, który przybył nam w ubiegłym roku. Zdjęcie zostało dwa lata temu zrobione na Mazurach, a mi się wszystkim wnukom kupuje babcia Zosia. I taka krótka prezentacja, jak nauka zmienia a całkowicie pogląd na procesy starzenia. Dzisiaj każda firma chce sprzedawać kolagen i kwas hialuronowy. A dlaczego tak jest? Dlatego, że nasze ciało jest głównie zbudowane z tych dwóch yy, składników, z kolagenu i kwasu hialuronowego. I on jest wszędzie, w dziąsłach, wokół, w skórze, w, w naszych stawach, tkance łącznej, nawet, nawet w cebulkach włosa. A tutaj pokażę Państwu, jak my w czasie naszego życia wytracamy te dwa najważniejsze składniki budulcowe ciała. Tak jak widać, ta prosta linia od urodzenia to jest kwas hialuronowy i my właściwie wytracamy go od dnia urodzenia. Czyli proces starzenia, jeśli chodzi o kwas hialuronowy, zaczyna się od dnia urodzenia. Natomiast kolagen produkowany jest w ciele człowieka do okresu dojrzałości dwudziestego do trzydziestego roku życia. Potem go również wytracamy. I to tak właśnie wygląda proces starzenia. My wysychamy, bo kwas hialuronowy jest czymś jak gąbka w organizmie człowieka. To jest produkt, który zatrzymuje wodę. Jeśli nie ma tego w naszym organizmie, to woda przez nas, nasz organizm tylko przelatuje. Tutaj możecie Państwo zobaczyć obrazowo, bo tak jak ciało człowieka możemy porównać do budowy domu, to kolagen jest jak cegła, a kwas hialuronowy jest jak zaprawa. Z samego kolagenu domu nie zbudujemy. Dlatego potrzebujemy i kolagenu, i kwasu hialuronowego. Jeśli wypadnie taka jedna cegiełka kolagenu, to zobaczcie, tak się tworzą zmarszczki na skórze człowieka.
A tutaj obraz, obraz naszych stawów. No, to, pierwszy, pierwszy rysunek to jest zdrowy staw człowieka. Dwa pozostałe to, jest, to są chore stawy. Pierwszy ma torebkę wypełnioną płynem stawowym, ma chrząstki na końcówkach kości. Tutaj widzimy już zużyte, zużyte chrząstki i wysuszony płyn stawowy. Ta maść stawowa z wiekiem wysycha, a ona właśnie odżywia chrząstki i jeśli nie ma odżywiania, chrząstki się ścierają i dochodzi sytuacji kość na kość. I wtedy czujemy bardzo duży ból w naszych stawach. Ostatni rysunek to jest staw, gdzie toczą się stany zapalne, gdzie my nazywamy to artretyzmem. I to jest ten produkt, o którym chcę Państwu dzisiaj powiedzieć i który możecie dzisiaj kupić. Jest to nowej generacji produkt. Co to takiego jest? Jest to macierz kolagenu i kwasu hialuronowego. To jest jedno źródło. Firma zleciła naukowcom znalezienie macierzy, która jest macierzy w, w świecie naturalnym, w świecie zwierzęcym, bo kolagen jest białkiem pochodzenia zwierzęcego. I pamiętajcie Państwo, jeśli ktoś Wam mówi o kolagenie roślinnym, coś takiego nie istnieje. Kolagen występuje tylko w ciele zwierząt i człowieka. Ten produkt nazywa się Biocell Kolagen. Jest jego cztery rodzaje: Sport, Skin, Pure Life. I te kolageny wszystkie tak samo odbudowują stawy człowieka, natomiast różnią się tylko dodatkami. Tak jak nazwy wskazują, te dodatki, Sport ma certyfikację Międzynarodowej Federacji Sportowej, Skin jest produktem, który wzmacnia odbudowę skóry od środka i Pure jest czysty, Life jest wzbogacony o trzynaście owoców z całego świata i czysty resweratrol. Został on zrobiony z chrząstki kurczaka. I właśnie te badania naukowe dowiodły, że tylko jedna chrząstka kurczaka jest identyczna jak ciało człowieka, tak jak lustrzane odbicie, jeśli chodzi o kolagen i kwas hialuronowy. Jest to chrząstka mostka kurczaka. I to już było wielkie osiągnięcie naukowe, ponieważ znaleziono macierz, gdzie, która jest kwas hialuronowy i kolagen w składzie identycznym do ciała człowieka. Ale to był tylko początek, jak gdyby dalej nie wiadomo było, jak włożyć to do środka stawów, bo, bo molekuła tego była za duża. I wtedy z pomocą przyszła nauce technologia. Technologicznie tą macierz Z molekuły około trzystu kilodaltonów rozłożono do molekuły jeden i pół do dwa i pół kilodaltona do tak optymalnej wielkości, żeby ona miała moc przenikania przez błonę komórkową, czyli mogła wejść do środka stawu. Dalej w tej małej molekule macie Państwo kwas hialuronowy, kolagen i siarczan chondroityny w składzie identycznym do ciała człowieka. Jego przyswajalność jest dziewięćdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu ośmiu procent. Produkt jest sto procent naturalny. Mogą go pić kobiety w ciąży i dzieci nawet. Nikt nie ma podobnego produktu w tej chwili na rynku. Nie można go z żadnym innym produktem porównać, bo to tak jakby wy-, wyglądało, jakby porównywać kartofle do pomarańczy. Bo sprzedają, sprzedaje się kolagen różny, sprzedają się mieszanki kolagenu z kwasem hialuronowym i siarczanem chondroityny. To jest macierz, to jest jedna molekuła w składzie identycznym do ciała człowieka. Stąd ta wysoka wchłanialność, dziewięćdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu ośmiu procent. To się pije dwa razy dziennie, po piętnaście mililitrów i odbudowuje całą tkankę łączną człowieka. Najbardziej to jest widoczne na skórze w pierwszym etapie, ale powoli wnika do stawów i odbudowuje płyn i chrząstkę stawową. Tu jest poka-, po-, pokazane metodycznie, jak wygląda duża cząsteczka kwasu hialuronowego. Kładzie się na skórze, mała wnika do, do, przez, y, skórę i odbudowuje skórę wewnętrznie. Jedno z badań klinicznych wskazało, że zawartość kwasu hialuronowego po dwudziestu ośmiu dniach picia Biocell Kolagen wzrasta o sześć tysięcy procent. I najwięcej dzieje się to w, w ciągu pierwszych dwóch tygodni. Najbardziej będzie to widoczne na skórze, bo skóra jest największym organem człowieka. Tutaj kilka zdjęć, żebyście Państwo sobie zobaczyli te zmiany. Te zmiany są po trzech miesiącach. Bardzo duże różnice, prawda? Ten produkt ma wiele nagród. Jako najlepszy suplement diety na kości stawy, jako najlepszy suplement na odbudow-, na odbudowę skóry, jako najbardziej innowacyjny suplement diety.
Dlaczego ten produkt jest tak unikalny? Nie tylko ma patenty, ma siedem patentów amerykańskich i międzynarodowych, ale dla pewności, że produkt działa właśnie tak, zrobiono trzydzieści siedem badań klinicznych, które to potwierdzają. A dlaczego suplementy dzisiaj nie mają badań klinicznych? Dlatego, że badania kliniczne są bardzo drogie, a on ma aż trzydzieści siedem. Jest zrobiony z naturalnej macierzy, tak jak tłumaczyłam Państwu, z jednej chrząstki kurczaka i nie jest to mieszanka z jednego źródła. Produkowany jest w zoptymalizowanym procesie dla uzyskania tej optymalnej wielkości molekuły. Oprócz tego zabija enzym hialuronidazę, która niszczy kwas hialuronowy w organizmie człowieka. Odbudowuje tkankę łączną, ścięgna, stawy i skórę. Produkowany jest wyłącznie w Stanach Zjednoczonych, w obiektach certyfikowanych przez Agencje Rządowe Stanów Zjednoczonych. Jest w płynie. To też zwiększa jego wchłanialność. Na bazie tego produktu powstały, powstały takie produkty jak Trim. Jest to kombinacja kwasu lino-, linolowego i biosel kolagen. Jest to suplement, który wyrzuca tłuszcz z organizmu człowieka. Co jest bardzo ważne, że wyrzuca tłuszcz nie tylko z zewnątrz ciała człowieka, ale również z narządów wewnętrznych. Ten tłuszcz zawarty w, w narządach wewnętrznych, w oponce brzusznej, jest przyczyną wielu chorób cywilizacyjnych i dzięki, dzięki temu suplementowi można, można tego uniknąć. Trim jest y, tworzony w specjalnych zestawach y, rzeźbiących sylwetkę. Oprócz tego ten biosel kolagen został wykorzystany do produkcji linii naturalnych, czystych, najwyższej jakości kosmetyków. Stwierdzono, że po dwóch miesiącach używania kolagenu Skin, picia kolagenu Skin i używania kosmetyków, zawartość kolagenu w skórze, w skórze wzrosła ponad trzydzieści procent.
Tu jeszcze kilka zdjęć i mam taki fajny filmik dla Państwa. Nawet włosy się zagęszczają. To jest kobieta, która ma osiemdziesiąt dwa lata i w ciągu półtora roku tak odmieniła się jej twarz. I tu jest taki film, bo w Stanach Zjednoczonych mamy również kolagen dla piesków. W Europie jeszcze go nie ma, ale nie ma problemu z wysyłaniem. To jest ten sam pies. Po trzech miesiącach używania kolagenu wbiegł, wbiegł na schody, a zobaczcie, jak ten pies się porusza. Się poruszał przed używaniem kolagenu. Więc zwierzę nie oszuka, tak? Nie powie, ten działa, ten nie działa. Dlatego chciałam Państwu pokazać ten filmik. Widzicie, ile to czasu trwa, wejście na schody? Bardzo dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam, tak jak mówiłam, i zapraszam do stoiska po kolagen dzisiaj w promocyjnych cenach.
W jakich cenach?
Zapraszam i po szczegóły wszystkie, jeśli będziecie Państwo, naprzeciwko tutaj mamy to stoisko.
Ale tu nie można powiedzieć.
Tu, y, dzisiaj, dzisiaj ten kolagen, butelka kolagenu kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych. Dzisiaj. A normalnie trzysta trzydzieści.
A ile tam jest w tej butelce? Na ile?
Czte-, czterysta pięćdziesiąt. Ja wszystko, ja wszystko powiem, bo to szkoda tutaj zabierać, y, jak gdyby...
Nie, to nie szkoda.
Tak? To proszę bardzo. Na miesiąc potrzebne są dwie butelki. Pijemy co dwanaście godzin po piętnaście, po piętnaście mililitrów. To jest bardzo ważne. Czyli rano i wieczorem. O siódmej rano, o siódmej wieczorem. Nie mieszamy z jedzeniem. Produkt po otwarciu trzymamy w lodówce, bo to jest produkt sto procent naturalny. Jest trzydzieści siedem badań klinicznych, które potwierdzają odbudowę płynu i chrząstki stawowej. I co na koniec chcę powiedzieć Państwu, to to, że tak jak mówi pan Zięba, jesteśmy zaprogramowani na sto czterdzieści lat.
Ale żebyśmy mogli te sto czterdzieści, te, te ostatnie lata życia przeżyć w dobrej formie, być sprawnym, żeby nie bolały nas stawy, żebyśmy mieli dużo energii życiowej, pijmy Biosel Kolagen. Pijmy Biosel Kolagen, realizujmy swoje plany i realizujmy swoje marzenia. Dziękuję Państwu bardzo. Czy macie Państwo, czy jeszcze sobie tutaj jakieś pytania, to proszę bardzo, jak nie, to wszystkie szczegółowe informacje przekażę Państwu przy stoisku. Dziękuję.